Witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Downwell. Dzisiaj <clears throat> po raz kolejny gram w Downwell. Nikt nie pisał, czy kontynuować serię, czy ją zakończyć, więc postanowiłem kontynuować serię. W ostatnim odcineczku nie powiedziałem wam, jak się strzela. No tak samo jak się skacze, czyli po prostu skaczecie i strzelacie. Tak to działa, patrzcie. No, właśnie tak, o. I teraz postaramy się... Spacja też... Spacja też się da, dobra, lecimy. Uff. Okej. Chyba standard. Standard lecimy, okej? Standard to jest taki sam jak... Dobra, lecimy. Dobra, zabiję. A, goni mnie, nie topesz. Dobra, okej, jesteśmy. Wchodzimy tu. Co to jest? Triple. Nie, to lata. A to? Nie. O, da się. Jednak zdobyliśmy trochę diamentów, dobra. Dobra. Tym razem nie straciliśmy jeszcze żadnego życia. Fajnie. Okej, okej. Jest, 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 jest. Dobra. Tym razem się dzieje lepiej niż w ostatnim odcineczku. Jak pamiętacie, w ostatnim odcineczku było o wiele, ale to o wiele gorzej niż teraz. O nie, straciliśmy jedno życie. Dobra. Ach, dobra. Ja, dobra. Jest. Diamenty, dobra, jest. Dobra, może jakoś... Ach, kurde. To jest trudne. Nie wiem, jak to... Da się tu jakoś do góry strzelać? Nie, tego nie zdobędziemy. To byśmy musieli mieć... Dobra. O kurde. O, nie, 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 nie. Dobra. Jesteśmy w kolejnym. W kolejnym. Dobra. Jak będzie dron, to bierzemy drona. Czekajcie. Hot casing. Bullet causing deal damage. Co, że zleje HP?
A, czyli taka tarcza, gdy zostaniemy zaatakowani. Dobra, to jest, że zdobywamy amunicję, gdy zdobywamy dżemy. Gemy, no to bierzemy 10. A ja o tym nie myślałem, że... Dobra. Dobra, rozwalamy. Dobra, jest. Dobra. Ała, po raz kolejny straciłem życie. Nie, nie, proszę. Nie chcę tracić. Dobra, o, to sklep. Co pan ma do zaoferowania? Dzień dobry, 150, 200, 150 gemów. Dobra, nie stać nas. Wychodzimy. Tak, dobra. Dobra, rozwalone. A, ja zginę. Dobra, uważamy. To jest niebezpieczne. Dobra, dobra. Nie, po raz kolejny. Dobra, postaramy się od nowa. Postaramy się od nowa, jeszcze raz. Ok? Ale ostatni. Retry. Dobra. Lecimy. A, dobra, <laughs> jesteśmy od razu w dziurze. Fajnie. Ała, no. Dobra, na szczęście pewnie będziemy mieli zaraz. Dobra. Okej, jesteśmy. Jest. Dobra, mamy diamenty. Puncher, dobra. Jak w ostatnim odcineczku wiecie, to Puncher był mega dobry. O nie, ale życia nie zdobyliśmy. Kurde, no. Puncher. Lecimy. Dobra, rozwaliliśmy. Puncherem. Dżemy. Dobra. Dobra, diamenty, diamenty, diamenty. Jakby tu... Ej, my to możemy głową? Naprawdę? Ja nie wiedziałem. Dobra, nie, tutaj się nie... Kurde, nie wskoczymy tu. Nie. Albo teraz? Nie. Dobra, musiałem to zrobić. O kurde. Co? Puncher strzela 2? Tak to się zalicza? Dobra, zabijamy. Tym razem chyba będzie lepiej. O. Ech. Dobra.
Robak, robak. Zabity, zabity robak. Dobra. A jeju. Dobra. Jakby co? Ogólnie nasz cel w dzisiejszym odcinku to dojść do trzeciego cave runu. Dobra. Lecimy. Dron, proszę, dron. Dron, o kurde, laser sight. To, że daje nam proporcjonalność strzelania i dalej możemy strzelać. Albo wciąga gemy obok. Dobra, mamy 4 HP. Nie wiem, czy to... Ej, to są dodatkowe. No he, zginęła żaba. Zginęła. Robak, dobra, lecimy. Dobra. Dobra. Zabity, zabity, zabity ten taki stworek mały. Wiecie, od kogo mi chodzi? Nie. Dobra. Mamy gemy, więcej gemów jeszcze. Mi się to podoba. Dobra. O kurde, szybko. Dobra. Ała. A nie, czekaj, jednak zginęliśmy, no to po co nam te 4 AP? Nie wiem, po co one są. Uciekam. Dobra. Laser. Lecę. O, co? Laser się tak opłaca. On jest po prostu... Nie, czerwona kulka. Pamiętacie, w ostatnim odcinku ona zakończyła nas odcinek szybko. Dobra, lecimy. Jesteśmy w trzecim. To... Tak. Dobra, dron, dron, dron. Dobra, damage. Lift off. Nie. Dron. Dron. Ej, on będzie strzelał laserem? Nie. Nie będzie przecież. Dobra. Ej, mamy full. To chyba dzięki temu... Dobra, lecimy. Lecimy. Jest diamenty. Lecimy. Dobra. Jest. O kurde. O. Ała. Zapomniałam. Zapomniałam. Nie, nie gin. Proszę. Proszę. Nie, zginę. Dobra. Jest dobrze. Dobra. Ja się tak stresuję. Dobra. Nie. Nie. Zginęliśmy. Dobrze, to koniec tego odcinka. Na pewno jest dłuższy niż ostatni.
Ale był spoko, może się przyznać. Naprawdę, mi się podobało. Doszliśmy, udało nam się zdobyć nasz cel. Byliśmy w trzecim cave runie. No i serdelek wam dziękuję. Proszę zostawić subskrypcję, łapeczkę do góry. To będzie mi bardzo miło. I to koniec. Dziękuję wam za oglądanie. Downwell po raz drugi. To koniec. Dziękuję.